Estrella rodzi, zaczął się poród. Zobaczcie. Klikamy na kołyskę urodź dziecko. Co ty robisz? No, idź urodź dziecko.
Oh. Oh, Venusa.
Chłopiec. Jak go nazwiemy? Mamy, powiedzmy, weźmy cyferkę pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jerzy Green. Proszę bardzo. Uuu, i dziewczynka, bliźniaki. Dziewczynka pierwsza. E, jak ją nazwiemy? A cyferka albo nie cyferka. Tutaj miałam kilka swoich pomysłów nawet na imiona. Mm, nazwę ją Jolene. Tak jak w piosence Dolly Parton Jolene była. Tu mamy Jerzego, a tu mamy Jolene. I teraz um, troszkę trzeba się zająć nimi. Pozmieniamy pieluszki szybciutko. I teraz <clears throat> Estrella musi się wyspać porządnie, bo jak widać ma tutaj mało energii. Jej bracia Juan i Mateo e, mają do zmiany grupy wiekowej dwa dni, czyli za dwa dni będziemy ich wyprowadzać. E, dzieciaki tutaj sobie leżą spokojnie. Jenna, nie Jenna, ojejku, Estrella. E, Estrella sobie tutaj śpi właśnie i zaraz bym chciała, żeby porobi, porobiła trochę jeszcze tych kompozycji kwiatowych do swojego sklepu. Pojedziemy nią do sklepu i może wreszcie uda się otworzyć sklep, bo jeszcze nie miałam okazji tam nic posprzedawać. Na razie porobiłam trochę bukietów, zobaczycie, tam jest już trochę y, półek zapełnionych. Dobrze. I teraz chodź porób troszkę bukietów. Na przykład mamy tu już sporo do wyboru, bo już ona ma chyba czwarty poziom.
Tak, niedługo piąty poziom robienia kompozycji kwiatowych i mamy już do wyboru całkiem dużo opcji. Weźmy jakąś różę. Mm, na przykład co? Szampański róż zróbmy. Dużo warty bukiet, to warto go układać, bo potem można go będzie nieźle sprzedać. I teraz jak mamy bukiet zrobiony, to tu możemy nawet zmienić kolor wazonu i możemy wybrać sobie. Weźmy wazon ceramiczny, tego jeszcze nie widziałam. O, i wygląda to tak. I weźmy to tutaj, schowam w ekwipunku i tylko z, z kolejną kompozycję, na przykład jakąś dalię. Um, albo zróbmy inaczej, weźmy tak. Um, wszystko i zobaczmy, który jest najwięcej warty bukiet. Na przykład, o, rozgwieżdżone niebo niech będzie. <laughs> Tak z nazwy to już mi się podoba. I teraz ona już powinna robić coraz lepszej jakości te um, bukiety, więc coraz więcej warte będą. I piąty poziom. Um, kompozycje z orchidei i strelicji królewskich. No, to taki szary, ale całkiem ładnie wygląda. Okej, kolejny weźmy. Mm, o, te st- strelicje królewskie. Uuu, to już są dużo warte. Różowy raj, dajesz. Ciekawa jestem, który bukiet tak naprawdę jest najwięcej wart. To trzeba będzie się rozejrzeć za składnikami i po prostu zasadzić sobie kwiatki w ogrodzie i je hodować, żeby mieć właśnie składniki i nie wydawać nic na bukiety, tylko po prostu na, um, na sprzedawać je. O, ładnie wygląda, takie różne kwiatki. Wazonik weźmy sobie, wazonik jaki? Yy, wiosenny? Jak wygląda wiosenny? <laughs> Z kwiatkiem, dobra. Okej. Mamy w ekwipunku, tu tam dziecko płacze, to na razie pójdę się też nim zająć. Pieluszka. Pieluszka. Uuu, Johnny Depp nas zaprasza na randkę.
No dobra, może pójdźmy. Tylko ta randka jest w naszym parku, który, w naszym spa, które jest na świeżym powietrzu. Więc może być zimno, ale nic to. Musimy się jakoś rozgrzać na tej randce. Najpierw raczej skorzystać musimy. Mhm. Tylko tu nie mam, bo to Johnny nas zaprosił, więc nie mam tutaj nic, żadnych interakcji do, do wykonania. Możemy sobie z nim poflirtować, pocałować, pochwalić wygląd. O, o. Sim się nam topi w fontannie. O, o. Oh no. Taka randka z czarnym humorem. Nie, ty tam nie wchodź przypadkiem. Niestety, nie <laughs> udało się. A nasza Simka zaraz zamarznie, więc trzeba jej szybko dać e, strój, strój zimowy do założenia. Może niech sobie wejdzie do sauny, do sauny, tu się może ogrzać. No już, dobra, jest lepiej. O nie, kolejna się utopi, pogadaj z nią. Pogadaj z nią, bo ona nie wyjdzie stąd zaraz. Dobra, słuchajcie, ja uciekam z tej parceli, bo zaraz tu wszyscy ludzie pomrą. A myślę, że Jenna to tak naprawdę powinna od razu szukać nowego kandydata na męża. Masz tragiczną, tragiczny poziom rozrywki, to ja myślę, że możesz się wybrać do galerii handlowej naszej. Może tam ktoś się ciekawy pojawi i może tam kogoś będziesz mogła poznać. Więc wyśpij się i lecimy do galerii.
Dobrze. Twoja rozrywka cierpi, więc najlepszą rozrywkę będziesz miała może gdzieś tutaj. Pograj sobie trochę. A tu mamy pracowników, którzy siedzą przy komputerach zamiast obsługiwać klientów. Uuu, jakie futro klient. Karim El Khori. No dobrze, poznajmy go. Tego też możemy poznać. Wszystkich możemy poznać.
Karenzi.
William Green już jest seniorem?
Ah! Gafrabe.
Patrzcie na to!
Barnoi.
To jest William Green, nasz syn.
Bibitem.
Jest seniorem. Czas leci. Jest jej brat. Też go raczej nie będziemy zaczepiać.
Baba. Jabubi. Baruda Kampo. Lumbik Jarl. Yakalau Dunba.
Oh, Ardu.
Rugi Payun. Nisoda Sabarana Noma.
Ogamoiva.
Avenue Smishy. Ibana Wig Ob.
Rouge.
<laughs>
Oh. Multi-Groach? Narbo Shoy.
Oh!
Nalfi Duba. Vangu. Uh, Fumpa Junkie. Manu Far.
Yumba Sturm.
Yimpu.
Doyum! Oh!
Yepsta.
Uh, Luna. <laughs> What?
Come on.
Chyba jednak, słuchajcie, z nim nic nie wyjdzie. Zaprośmy może kogo innego. Może Aleki.
You should walk easy.
Ah. And a boy?
Uh,
Oh, Dufka, Dufka, Dark.
Naba Bonsa. <laughs>
Uh-uh.
No, coś to flirtowanie nam <laughs> nie idzie dzisiaj, po prostu masakra. Dobra, idź się wykąp. Może to dlatego. <laughs> A, można postarzyć y, dzieciaki i też y, można postarzyć i wyprowadzić y, Juana i Mateo, bo zaraz będą mieli już zero dni do grupy wiekowej, do zmiany. Więc um, wyśpij się dobrze, Estrella, i postarz dzieciaki.
Oh!
Uwaga. Cecha rozrabiaka.
Web. Boy, no.
O Boże, ale przecież ja pomyliłam. Jerzy był starszy. Trudno, to następnym razem trzeba będzie pamiętać o kolejności. Na szczęście tutaj to się nie zmieniło. A Jerzy jest rudy <laughs> i ma cechę rezolutny, a Jolene jest rozrabiaką. Tak.
Oh, Dashino.
<laughs> Takie małe brzdące. Dobrze, weź go. Podnieś po prostu. Podnieś, podnieś.
Sul.
I na dół zanieś. Właśnie, Juan i Mateo mają urodziny, więc oni też. Wyjmiemy im tort z lodówki i niech zdmuchną świeczki.
Yep, Benoi? Bombadeg.
Juan staje się dorosłym i dostaje cechę kleptoman. Boże, co za rodzina złodziejska. Dajesz świeczkę.
Ah.
Dobra, i teraz chodź tutaj, Mateo. Zdmuchnij.
Abu Borna.
Tak, on też jest kleptomanem i do tego jest niezdarny. U, to nie wróży dobrej przyszłości. Teraz można jeść tort.
Shimo.
Możecie jeść tort, a ja w międzyczasie was szybko wyprowadzę z domu. Johnny <laughs> przyszedł do nas, o matko. Jak ja tu będę podrywać kolejnego kandydata, to nie będę Johnny'ego witać lepiej. Nie będę po co prowokować los. Gdzie ty tam leziesz na górę?
Ah. <laughs> Bo Beach.
It's a yeah.
Ooh.
Suo.
Oh. So so.
Ma.
Oh.
Słuchajcie, mamy już opcję. Pierwszy pocałunek.
No.
Czy to się uda?
Luna Casella.
Rouge. <laughs>
Luna.
Zaraz zobaczymy.
Oh. Multigrosh?
Gavoa
Tak!
Oh.
<laughs> Dobrze.
Yerfta. Ooh, where Sue.
Wręcz róże. Uwodzicielska poza.
Oh. <laughs> Oh.
Trzymaj za ręce.
Yanase.
Ucałuj dłonie. Pocałuj.
Janimba.
I postaraj się o dziecko.
Sweaty.
Oh. Fresh.
Okej, nie śpi, zrób test.
Razalaba.
Jest! Dobrze. Estrella, tym razem się udało. To pożegnaj się z tutaj z panem i idź spać póki co. Dobrze. Czyli słuchajcie, kolejne dziecko lub dzieci w drodze. No, ciekawe, co się z tego wykluje znowu. Ja zaraz tutaj Jenną pojedziemy do sklepu. E, spróbujemy tutaj właśnie poustawiać i otworzyć już sklep. Um, I zobaczyć, co z tego wyniknie, jakie to będzie nam dochody przynosiło. Dobra, i teraz co? Wszyscy są w niezłym nastroju, to Estrella pojedziemy teraz tak. Zobaczymy najpierw, co u Genowefy słychać. Może w twoim drzewie genealogicznym będzie pokazane, bo widzę, że nie ma tu Małgorzaty w tym domku już. Czyżby to właśnie Małgorzata nam umarła?
No tak. Małgorzata nie żyje. A tu mamy nastoletnią córkę mm, Genowefy. Zapoznajmy się z nią.
Unzirpa Clues. Sublurf. Warm Brashu.
Nie, na randkę teraz nie idziemy. W ciąży jesteśmy. To na razie nie idziemy. Tutaj córka poszła do szkoły, a ja jeszcze zapukam. O właśnie. Uwolnij ducha w zaświaty. Zniszcz. To już wiemy, kto nie żyje.
Row More.
Pogadaj, z... wy się w ogóle nie znacie jeszcze. <laughs>
So, Begeg. Shuna.
Starsze siostry, które, nie wiem czy pamiętacie, miały pieska. Miały pieska Morusa. I teraz zobaczcie, Morus wygląda tak. Już jest dość dużym pieskiem.
Plums, Hardus, Gitna.
A tu mamy domek, który meblowaliśmy. Właśnie w nim mieszkają dziewczyny Hanna
Yali.
i Elżbieta.
Orba.
To skoro sprawdziliśmy, co słychać, to teraz yy, widzę, że tu chłopcy są w żłobku w niezbyt dobrym stanie, yy, smutnym stanie, no ale cóż, my jedziemy do naszego sklepu yy, i tam spróbujemy coś wreszcie wystawić na sprzedaż. Jesteśmy w naszym sklepie, jest wiosna już i w międzyczasie się pojawiła wiosna, więc mm, spróbujemy już coś tu powystawiać na sprzedaż. Te kwiatki poustawiam tylko na, na półkach.
O, jeszcze w sumie mamy troszkę miejsca. Można by jeszcze ich dorobić. Ale to możemy robić w międzyczasie, a teraz dajmy otwarcie. Jeszcze tylko trzeba wszystko pozaznaczać na sprzedaż. Brad Pitt przyszedł. Powitajmy go. Dobrze, już mamy jednego klienta do podliczenia. Coś mi się wydaje, że będzie mi potrzebna w tym sklepie pomoc, bo mogę nie nadążać. Pierwszy kwiatek sprzedany. Trzeba uzupełnić zapasy. To uzupełnianie zapasów strasznie długo trwa. Ja widzę, będzie trzeba tutaj poroz-, rozwijać trochę nasze mm, umiejętności i bonusy ze sklepu wykupować. Podlicz klienta. Uzupełnij towar. Dobrze, uznajemy sklep za otwarty. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Również zapraszam na moje live'y. Zawsze live jest zapowiedziany kilka godzin wcześniej, także um, mam nadzieję, że się tam zobaczymy. I um, do następnego razu. Pa, pa.